Kulotów nie lubię, palazzo mi dodają objętości na brzuchu, bardzo lubię szwedy, ale masz talię.
Mam talię, a przecież jej tam wcale takiej wesołej nie ma.
Talia poetycka jest, a jakoby jej nie było.
<laughs> Nie było. Ten biust delikatnie tam wyhamował w formie zakładu.
Lubię określenie, żeby biust wyhamował. W przeciwnym razie jest rozszalały.
Rozszalały, tak. Stylizowanie siebie to jest po prostu zabawa.
Prosiłyście, żeby dowiedzieć się, jak nosić modne, szerokie spodnie. Zresztą wygodne i przewiewne, oprócz tego, że modne. I myśmy z Julitą się zebrały i od razu przygotowały. Ja tam nic nie przygotowywałam. E, temat, jak, <laughs> jak nosić e, szerokie spodnie do różnych, e, na różnych sylwetkach, przygotowała nasza nadworna stylistka Julita Gotowicka.
Raczej.
A ponieważ ja nic nie przygotowałam, więc może jej się będę mało wcinać, oddaję ci głos na chwilę przynajmniej.
Beatko, przestanę ci płacić.
<laughs> No.
<laughs> Dobrze, to co? Dobieramy nogi do spodni.
Tak, tak.
<laughs> Już ciągnąc temat. Szerokie spodnie. Mega wygodne, mega e, komfortowe, e, maskujące e, i tak,
Ale budzające bardzo dużo wątpliwości i takiego, wiesz, e, ostrożności, nie?
ostrożności. Kochane moje dziewczyny, aby zacząć temat spodniowy, tych szerokich spodni, to warto te spodnie zrozumieć. Co one dla nas robią, co robią do naszej sylwetki. Popatrzmy na te spodnie i wyobraźmy sobie naszą sylwetkę, co one dla naszej sylwetki są w stanie zrobić. Spodnie kuloty to są te spodnie tak siedem ósmych. One się kończą tak mniej więcej gdzieś, tak gdzieś w najszczuplejszym miejscu łydki, w połowie łydki delikatnie niżej. Spodnie palazzo i, i szwedy, one często są też miksowane, jeżeli chodzi o nazewnictwo, e, zamiennie używane. Natomiast różnica między nimi polega na tym, że te spodnie palazzo, one się rozszerzają już na wysokości, tak od talii, na wysokości bioder. Tam jest, tam się ten materiał zbiera, one są często gdzieś, mm, zakładeczki mają, tak.
One mają zakładeczki, szczypaneczki, zaszeweczki.
Więc, więc tutaj, e, natomiast te spodnie szwedy, one na biodrach tak sobie tutaj przylegają, po czym z ud już zjeżdżają i one tak sobie równomiernie, e, e, szeroko schodzą w dół.
Poczekaj, to teraz ja powiem, które z tych spodni na moje cztery litery ja bym założyła tak. Kulotów nie lubię, palazzo mi dodają objętości na brzuchu, bardzo lubię szwedy, bo mam długie, dosyć szczupłe nogi, co w tych szwedach widać. Czy jestem tutaj ze swoją klepsydrą byłą, w którą się pakuje?
Jesteś bardzo świadoma i tak, dobrze.
Świadoma, dobrze.
E, zdjęcie numer dwa. E, to co, zaczniemy od, od tych sylwetki, czyli szerokie ramiona, mocny biust, wąskie biodra.
Tak, na sylwetkach pojedź.
Mm, jeżeli masz taką sylwetkę, to popatrz na te szwedy, na, na te spodnie szerokie i co one dla ciebie mogą robić, czy są dla ciebie? Jak najbardziej są dla ciebie, bo te właśnie spodnie, oczywiście, e, tak, tak, Basia, Basia, ale również i przecież ty, Beatko.
To jest nasza Basia. To jest nasza Basia Okoń, to jest nasza Basia, nie? Basia. Basiu dla ciebie.
Jest szeroko, e, mocno na górze. Mamy tę moc, tak? E, troszeczkę skromniej, e, łagodniej, e, dyskretniej na dole. I żeby zanikamy do dołu.
Czyli zanikamy do dołu.
I aby, abyśmy w tą klepsydrę się tak delikatnie, jak to Beata tu ładnie mówi, abyśmy po, poszły w tym kierunku i te proporcje zdobyły, to kiedy mamy tutaj szeroko, to potrzebujemy szerokości na dole. Więc jeżeli brzuszek jest delikatniejszy, on nie jest znacznie zaokrąglony, to również i te spodnie palazzo będą świetną opcją, bo zauważcie, one dodadzą objętości. Sięgajcie po spodnie mm, wtedy z kieszeniami, żeby tej krągłości w biodrach nabyć, żeby te nogi nie były takie właśnie, żeby te bioderka nie były takie skromniutkie. Jeżeli chodzi o spodnie kuloty, czyli te krótsze, świetna opcja. One są oczywiście kontrowersyjne, bo i taką historię mają. Jeżeli tam chcecie, możecie o tym poczytać. One zawsze były kontrowersyjne, natomiast są jakieś. I one, tak, pokazujące szczupłą nogę.
Pokazują też szczupłą nogę.
I tutaj uwaga, jeżeli ta noga jest bardzo szczupła, to ta nogawka też nie może być zbyt szeroka, bo wtedy tak jest.
Bo wtedy takie patyczeczki.
Jeżeli boicie się sięgać po kuloty z racji waszego wzrostu, to popróbujcie, pomierzcie, może żeby te kuloty troszeczkę wyżej się kończyły, nie, nie tam te siedem ósmych, delikatnie pod kolanem, ale też cieliste buty na, na delikatnym podwyższeniu, aby to były buty właśnie w kolorze skóry, żeby tam nie, nie było dodatkowego cięcia. I jeżeli chodzi też o sylwetki, te Y, trójkąty, czyli mocne na górze, jeżeli tutaj się dzieje, to na górze na spokojnie. I spójrzcie, na dole się dzieje, a na górze na spokojnie.
To są kuloty?
No, to są takie palazzo, ale zobaczcie, one mają takie dodatkowe wycięcie. Też bardzo fajna taka lekka opcja.
Fajne.
Talia zawsze niech będzie podkreślona, niech będzie pokazana chociażby taką łapanką koszulową na, na zamiankę. Dekolt V na spokojniej, troszeczkę ciemniej, ciemniejszy, troszeczkę ciemniejszy.
A możesz to zdjęcie utrzymać? Utrzymaj to zdjęcie.
Zobaczcie, jeżeli macie duży biust, koszula latem nie musi być czarna, nie musi być ciemna, bo gdzieś od razu e, są takie, e, tak, te, taka tendencja. Wystarczy, żeby ten top pod spodem był troszeczkę ciemniejszy, żeby te, ten biust delikatnie tam wyhamował e, i na to koszula w formie zakładu.
Lubię określenie, żeby biust wyhamował. W przeciwnym razie jest rozszalały.
Rozszalały, tak. Mój chce szaleć, a, a jeżeli chodzi o Beatę, to, to my tam musimy go stop, stopować.
Uspokajać go trzeba.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Wierzga nadmiernie.
Więc, więc takie opcje. Więc teraz yy, mam nadzieję, że usatysfakcjonowałam sylwetki Y. Jeżeli nie, to
Klepsydry teraz jedziemy, tak?
zapraszamy. Teraz, teraz poproszę, mamy gruszkę.
I gruszka, czyli odwrotnie. Zauważcie, e, gruszka ciężej na, na dole, e, troszeczkę delikatniej na górze.
Czyli Lucynka nasza. Tam była Basia, a tutaj jest Lucynka.
Tak jest, tak. I znowu, czy to są spodnie dla gruszek? Oczywiście, że tak, bo co robią? No pięknie mm, spływają po bioderkach, pięknie pokazują talię, a gruszki często tą talię mają cudowną.
Mają cudowną, do pozazdroszczenia. Jabłka wam zazdroszczą tej talii.
Tak. A nawet jeżeli gruszki mi tutaj powiedzą, że nie, ja nie mam talii, ja nie mam talii, to pamiętajcie, że talia, nie, nie patrzymy na talię z przodu, że ten brzuszek jest troszeczkę większy, tylko patrzymy na siebie tak troszeczkę, co się dzieje po bokach, tak? Bo jeżeli macie pełniejsze biodra, to siłą rzeczy ta talia jest zawsze węższa.
Lucy, masz piękną talię i po prostu cię zamorduję, jak mi jej nie oddasz.
Tak, tak, właśnie. To mówię, tu nie chodzi o rozmiar, tu chodzi o proporcje. Więc proporcjonalnie e, świetne palazzo, z, o, ze spodniami Szwedami bym troszeczkę uważała, to może będzie dobra opcja dla troszeczkę szczuplejszych m, e, dziewczyn, które mają łagodniejsze te, te zejście, bo nie mają tych bryczesów takich z, e, pełniejszych, więc ta opcja też może być niezła. Więc
U nas w moderacji obie Lucynki mogłyby się nazywać z rosyjska Lucyna Grubodupcewa. <laughs> Także obie mamy Lucynki z tej kategorii.
tak. E, więc też warto popróbować pomierzyć. To, to jest opcja dla was. Ważne, żeby patrzy, żebyście patrzyły na siebie w ten sposób, jak ja tutaj właśnie przygotowałam te rysunki. Patrzycie na, na siebie całościowo, czyli patrzycie, jeżeli na, na dole jest troszeczkę więcej, więc górą chcemy odbić plus talia zaznaczona. Więc tutaj bluzki hiszpanki.
A masz foto, fotki dla gruszek?
Jest zdjęcie następne mm, z fotką.
Aha. O.
Więc tylko pamiętajcie, że jeżeli, że jeżeli sięgacie po te szersze spodnie, które będą się, te palazzo, które będą się rozchodziły od, na bioderkach, one tutaj będą miały te marszczenia, to dobrze jak góra skończy się na wysokości właśnie pasa tych spodni. Żebyście nie zabierały sobie tej talii, ewentualnie pozostawcie odpiętą tą górę i, gór, i żeby bluzeczka pod spodem była włożona do środka. Bo talia musi być pokazana, bo jak tej talii nie ma, to, to, to jesteśmy proste, duże, ciężkie, zmęczone yy, i nie czujemy się z tym zapewne dobrze.
Tak. Klępiaste, jak ja to nazywam. <laughs> Klępiaste.
Dobrze. Kolejne zdjęcie to sylwetka H, czyli moja sylwetka, tak.
Czyli twoja.
I, i, i Iwonki Zając, tak.
I Iwonki Zając naszej na przykład.
I sylwetka H. Cóż ta sylwetka H ma? Są oczywiście mniejsze, to są takie drobniutkie, szczupłe dziewczyny, które mają właśnie proporcje ramiona, często talia i biodra.
Czyli sto trzydzieści, sto trzydzieści, sto trzydzieści.
sto trzydzieści, tak.
Tak.
I są te większe, troszeczkę takie, takie, no, ta masa jest troszeczkę większa. Czyli teraz mamy tak, sylwetki te drobniejsze, ale właśnie z tym delikatnym biustem i z tymi sto trzydzieści, sto trzydzieści, sto trzydzieści. Tutaj dążymy do tego, aby, żeby talia była węższa, To musi się coś zadziać, jako że z racji naszej biologii, fizjologicznego budowy, nie jesteśmy sobie w stanie tej talii za mocno tutaj docisnąć, tak? No bo to są żebra, no wiadomo, ja sama o tym doskonale wiem. Więc troszeczkę chcemy sobie powiększyć właśnie i ramiona, i ten dół.
Trzeba sobie biust powiększać.
Czyli na dole mamy te szerokie spodnie, więc górą też odbijamy. Więc świetną opcją są, tak jak zobaczcie na mnie, ja może wstanę, pokażę.
O właśnie. Ale masz talię.
Spójrzcie. Mam talię, a przecież jej tam wcale takiej wesołej nie ma. I spójrzcie,
Jak to się mówi? Talia poetycka. Jest, a jakoby jej nie było.
<laughs> tego nie było. Pięknie to zabrzmiało, to mi się bardzo podoba. I zauważcie sobie, jaki ja tutaj myk zastosowałam. Spodnie mam e, oczywiście mm, e, palazzo szerokie. E, one mi tutaj zaokrąglają biodra i spowodowałam, że mm, tą swoją górną częścią stylizacji, czyli mocniejszą e, marynarką, kamizelką dokładnie, z mocniejszymi rękawami, żebym troszeczkę sobie wzbogaciła te ramiona swoje, tak?
Nawet poduszki ma ta kamizelka.
Nawet te poduszki, nawet poduszki ma.
To jest fajne.
Dodatkowo akcent i na dole jest zebrana, czyli znowu w tą kopertę. Yy, I ten punkt, który tutaj się zbiera, zapewne przyciąga również wasz wzrok, że o, tu jest centralne miejsce najszczuplejsze. Zobaczcie, stylizowanie siebie, stylizo- stylizowanie... Yy, oczywiście, <laughs> może szału nie ma, ale myślę, że niektóra z was pomyślała, o, klepsydra, prawda, prawda, tam możecie lajkować.
Nienachalna talia ci się zrobiła.
Więc dziewczyny, zauważcie, stylizowanie siebie to jest po prostu zabawa, tak? Ale jeżeli stylizujemy się i cieszymy się tą stylizacją, jeżeli jesteśmy świadome swojej sylwetki i tego, co możemy z nią zrobić, a możemy zrobić z nią bardzo, bardzo wiele. I tutaj właśnie mamy tak.
O.
Na pierwszym zdjęciu pani z, w żółtych mm, kulotach. E, To jest taka, powiedzmy, dla sylwetki tej najszczuplejszej, chociaż tutaj pani nie jest na, najdrobniejsza, natomiast to jest opcja dla najszczuplejszej. Talia zaznaczona, górą odbijamy i dołem odbijamy. Druga, niech to będzie sylwetka bardziej taka proporcjonalna, tak? Czyli troszeczkę bliżej ciała, ale dalej. I widzimy mm, miejsce talii i e, te proporcje do klepsydry są e, zachowane.
A to jest taki, powiedziałabym, prostokąt o szerszej podstawie.
Tak jest, o szerszej podstawie, ale zobaczcie, też śmiało może sięgać po kuloty. Dodatkowo ta, ta narzutka, która pięknie wysmukla i znowu jest bardzo komfortowo, ale zauważcie, talia też jest pokazana, przynajmniej niech w jednym miejscu będzie zebrana.
Ja się dobrze w takim secie czuję na przykład. Przy, przy, przynajmniej miejsce, gdzie powinna się znajdować, jest pokazane.
Oczywiście, tak, no bo mówię, każda z nas tą talię ma i ważne, żeby to miejsce pokazać.
Lub miała.
Lub miała. I jeszcze mam jedno zdjęcie Dwa dokładnie. Tutaj będzie zdjęcie z opcją dla sylwetek, które są świadome tego, że są sylwetką jabłuszko. I teraz co mają zrobić jabłuszka? Czy to też są spodnie dla nich? Oczywiście wiadomo, że brzuszki są mniejsze i większe. Chyba taką opcją, którą bym polecała do przetestowania, to są spodnie z wyższym stanem i żeby one były z może z, takim, z takiego stabilniejszego materiału, żeby tutaj pięknie ten brzuszek nam zbierał. Ważna jest też kwestia bielizny, żeby o to zadbać, żeby tutaj było to zebrane. Dodatkowo znowu bluzujemy. Wkładamy do środka, żeby ta talia była pokazana przynajmniej z jednej strony, w, w, w jednym miejscu. Nie boimy się tego, tworzymy tą warstwę pionową, żeby siebie wysmuklić. Narzutkę jakąś na siebie można śmiało, leciutką, tak, tu jest komfort, wtedy nie martwicie się, że coś tam, gdzieś tam, po prostu to, to nam, oczywiście to nam gra.
To jest fajne. Zakryj tyłek tak zwany.
Jeżeli ten brzuszek jest większy, to też możecie wykorzystać na zdjęciu numer, na tym ostatnim, przedostatnim zdjęciu, które nam Zbyszek już zabrał. O, mamy panią i zauważcie, tak, beże świetne i na ostatnim zdjęciu mamy też panią, która jest troszeczkę większego rozmiaru i prawdopodobnie tam ten brzuszek też jest bardziej okrągły, więc niech ten spód, ta warstwa pierwsza niech będzie ciemniejsza.
<laughs> Ale fajne te beże. I fajne jest, jak ta spodnia warstwa jest monochromatyczna, a wierzch jest wzorzysty.
Tak jest. Wysmukla, a tutaj niech się zadzieje, więc taka
Ale ja ostatnio się ubrałam odwrotnie. Miałam kombinezon, taki dosyć swobodny kombinezon, kwiecisty i założyłam długi, monochromatyczny kardigan. Też było świetnie.
świetnie. A na tej gali przecież na, na tym wręczeniu miałaś, nie no, tutaj miałaś wzorzyste pas, paski na zewnątrz.
Tak, no właśnie. No mówię, miałam gładki kombinezon i...
Powiedziałaś odwrotnie. Dobrze, ale okej.
Tak, ale je, w drugą stronę też było dobrze, nieważne.
Tak, tak, no, ale właśnie o to chodzi, żeby tutaj jest ta linia mm, zachowana i na wierzch coś wesołego, niech tam się dzieje. I ostatnie zdjęcie mam naszej, naszej Iwonki.
Naszej Iwonci, ale poczekaj, to ja zrobię wprowadzenie.
E, bardzo proszę.
Iwonka, która jest drobną osobą o figurze chyba tego takiego H, jak ty mówisz, zawsze mówiła, szerokie spodnie są nie dla mnie.
Mhm.
I w grupie zrobiła post po naszym programie, że wyciągnęła z szafy szerokie spodnie, na których położyła krzyżyk i zrobiła sama stylizację, żeby wam pokazać, że te drobne sylwetki też fajnie wyglądają w szerokich spodniach i zgodziła się, żeby pokazać jej stylizację i oddaję głos tobie.
E, tak, e, dziękujemy Iwonko. Ja tutaj wykorzystałam twoje dwa zdjęcia z takimi, z takim typ, z typową historią dla niewysokich sylwetek, które też śmiało mogą po te szerokie spodnie sięgać. Przy niewysokich sylwetkach, ale też przy innych sylwetkach ważne jest, żeby Pokazana znowu była talia. Ja wiem, że to może nudne już się staje, ale wy tego nie robicie. Więc talia niech będzie pokazana, bo wtedy noga jest dłuższa i wydaje się, że te, te nogi się...
Tak. <laughs>
To jest niekończąca się historia. Dodatkowo e, wybierajcie spodnie z, z nogawkami, które z szerokością są tak proporcjonalne do waszych sylwetek. Jeżeli sylwetka jest drobniutka, niech te spodnie będą węższe. Bo, a, tak, bo to was dociąży.
A nie karykaturalnie dzwonowate, tak?
I kolejna, kolejna kwestia, na górze niech się coś dzieje, niech będzie na wesoło, żeby tą uwagę przyciągać. Przecież kapelusze też są świetną opcją, żeby sobie <laughs> trochę dodać, Beata jest wielką fanką kapeluszy, <laughs> żeby sobie dodać wzrostu.
O Jezu. O Jezu.
I znowu to, co też od Beaty,
A ja se nie muszę dodawać wzrostu.
tak, no, my kombinujemy, każdy kombinuje pod siebie.
Jestem, mam metr siedemdziesiąt dwa, wystarczy.
Tak, i też e, kolejna kwestia, e, niech to będzie ta, ta spodnia e, warstwa w jednym odcieniu kolorystycznym, tak, żeby to się, żeby monochrom lub nawet sięgajcie po garnitury monochromatyczne.
Monochrom tak zwany.
Teraz też są te, te zestawy bardzo modne, szersze spodnie z marynarką monochromatyczną. Na górze też, żeby coś było blisko.
Monochromatyczną, czyli w jednym kolorze.
W jednym kolorze, tak.
Ale też modne jest to, że nie musi być jeden kolor, ale ta sama rodzina kolorów.
Tak jest.
Czyli możemy mieć jasno-różowe spodnie, ciemno-różową marynarkę, fioletowy, fioletowy spód. To też jest monochrom tak naprawdę.
Tak? Tak, monochrom, jednak niech one zbyt daleko od siebie nie odbiegają, jeżeli chodzi o, o tą nasycenie kolorystyczne, tak? Czyli żeby nie, nie było za jasno, za ciemno, więc uff.
Słuchajcie, a ja myślę sobie tak. Julita nas tak kocha wszystkie, że jeżeli wy będziecie miały wątpliwości, czy coś jest dobrze dobrane, czy nie, wystarczy napisać na mediach społecznościowych Atelier Koloru Julita Gotowicka.
Tak, zapraszam. Ale dziewczyny do mnie piszą, ja dziękuję bardzo, tak.
Prześlijcie zdjęcie i zapytajcie Jula, czy to jest dobry set, czy mam tu coś poprawić. Nie zabijcie jej tymi zdjęciami, ale też nie obawiajcie się, bo Julita was kocha i jest bardzo chętna do podpowiedzi.
To są, to jest dla mnie praktyka, to jest dla mnie ćwiczenie, ja się z tego cieszę, więc e, bez obaw.
Pytajcie, wrzucajcie też na grupę. Julita jest w grupie, też wam odpowie.
Zaglądam, tak, oczywiście.
Tak, zagląda. Więc słuchajcie, uczmy się wzajemnie od siebie, korzystajmy z kompetencji naszych, naszego zespołu. Eee, niech szewc robi buty, a piekarz piecze bułki, to nasze ulubione powiedzenie. A tymczasem, Julitko, dziękujemy ci bardzo.
Dziękuję bardzo, pięknej niedzieli.